W ramach projektu Zielono-Niebieskie Pobiedziska na terenie gminy powstaje kolejna ciekawa i wyczekiwana przez mieszkańców inwestycja.
Zielono-niebieskie Pobiedziska to promenada, park Malucha oraz park dla młodzieży. Inwestycja finansowana jest z funduszy norweskich. Znajdujemy się w miejscu, które, mam nadzieję, wiosną będzie już miejscem obleganym przez dzieci, rodziców, dziadków. Będzie można tutaj odpocząć, uczyć się, ale przede wszystkim będzie to miejsce bardzo bezpieczne. Cieszę się bardzo, że ekologię można łączyć również ze zabawą, z edukacją i to był głów-, to było główne zadanie właśnie tego projektu.
Takie inwestycje, które są dedykowane najmłodszym e, mieszkańcom naszej gminy, zawsze cieszą. E, Więc e, m, no jeszcze troszkę musimy wytrzymać, żeby, żeby inwestycja była w pełni ukończona i już nie możemy się doczekać, kiedy otworzymy w cudzysłowie bramy e, do, do, do tych parków i mieszkańcy od tych najmłodszych do tych najstarszych będą mogli, mogli z nich korzystać.
Inwestycja powinna zostać zakończona do wiosny dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.